Chwała Jezusowi Chrystusowi. Kochani, powiem teraz coś bardzo ważnego w bardzo krótkim czasie. Jest to wielka mądrość Pisma Świętego i zachęcam, żebyście, kochani, skupili się przez chwilę, bo to jest niezwykła mądrość Boża dla człowieka. Kochani, Biblia naucza, że Bożym planem dla ciebie jest, abyś żył w duchu, a nie w ciele. Powtarzam, abyś żył w duchu, a nie w ciele. Co to oznacza? To oznacza głębokie doświadczanie Chrystusa, głęboka relacja z Duchem Świętym i poruszanie się w nadnaturalnej obecności Boga tu na ziemi. I najdrożsi, chodzenie w duchu Pismo Święte charakteryzuje jako takie trzy główne rzeczy. Duch Święty jest duchem mocy, duchem miłości i duchem zdrowego umysłu. Więc po pierwsze, duch mocy. Jeżeli będziesz chodził w duchu, a nie w ciele, będziesz głęboko doświadczał Chrystusa, to będziesz doświadczał ducha mocy. Na ziemi jest antychryst, diabeł, szatan, który ma plan, aby kraść, zarzynać i wytracać. Ale Biblia naucza, że Chrystus objawił się po to, aby zniweczyć dzieła diabelskie. I widzimy wokół, że jakie są tragiczne skutki działalności diabła. Wojny, kataklizmy, choroby, aborcja, po prostu wszystko co najgorsze. Ale pamiętajmy, że Chrystus objawił się po to, aby zniweczyć dzieła diabelskie. I On nam dał Ducha Świętego, czyli Ducha Mocy, a jest to moc, która przewyższa każdą inną moc. Jeżeli żyjesz w duchu, to masz moc i władzę nad dziełami diabła. Jezus na krzyżu Golgoty zmiażdżył głowę węża, czyli szatana. Przelał świętą krew, zmartwychwstał i dał nam Ducha Świętego. On powiedział do swoich uczniów: oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po wszelkiej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Czyli widzimy, że mamy władzę ducha mocy, czyli dominacja nad każdym innym duchem. Czyli po pierwsze duch mocy, ale nie dominujemy nad ludźmi, tylko nad duchami. Ludzi mamy kochać i to jest właśnie duch miłości. Największy rodzaj poznania według nauki Pisma Świętego to poznanie miłości Chrystusowej. Apostoł Paweł modlił się, abyśmy poznali długość, szerokość, wysokość i głębokość Bożej miłości i żebyśmy byli wypełnieni całkowicie pełnią Bożą.
Bóg jest miłością, a kto mieszka w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. Czyli najdrożsi, po pierwsze duch mocy, po drugie duch miłości, czyli doświadczenie nadnaturalnej Chrystusowej miłości w swoim życiu. A po trzecie to jest duch zdrowego umysłu. Biblia naucza, że mądrość świata jest dla Boga głupotą. My musimy mieć mądrość Chrystusową, czyli gdy chodzimy w mądrości Chrystusowej, to nie popełniamy fatalnych decyzji. To jest mądrość, która przewyższa wszelki rozum. Chrystus jest naszą mądrością. Najdrożsi, Bóg ma plan, abyś chodził w duchu, abyś żył w duchu, a nie w ciele. Czyli w duchu mocy, w duchu miłości i w duchu zdrowego umysłu. Szatan nie ma żadnej władzy nad człowiekiem, który chodzi w duchu. Diabeł po prostu rości sobie nielegalnie prawa do ludzi, którzy żyją w ciele. Biblia mówi, zamysł ciała to śmierć, a zamysł ducha to życie i pokój. Więc Bożym planem dla nas jest, aby żyć w duchu, a nie w ciele. Chciałem się teraz pomodlić, aby Duch Święty wylewał się na wasze serca, na każdego, kto wierzy w Jezusa, aby On was wprowadzał we wszelką prawdę, abyśmy doświadczali ducha mocy, miłości i zdrowego umysłu. Teraz się modlę w imieniu Jezusa o każdą osobę, która teraz to słyszy i która pragnie teraz być napełniona Bożą mocą, miłością i mądrością. Cudowny Boże, wszelka chwała dla Jezusa. Dziękuję Ci za to, że jesteś z nami. Ty powiedziałeś, gdzie dwóch albo trzech spotka się w imię moje, ja jestem pośród nich. Więc teraz modlę się, aby niebiańska siła ducha wypełniła Twoje serce, aby moc Boża Cię dotknęła i aby duch mocy, miłości i zdrowego umysłu wypełniał Cię, wprowadzał we wszelką prawdę i dawał nadnaturalne namaszczenie Ducha Świętego. Kochani, Jezus jest drogą, Jezus jest prawdą, Jezus jest życiem. A teraz będzie niebiański koncert Grzegorza Kloca. To jest naprawdę człowiek z nieba, namaszczony nadnaturalną siłą Ducha Bożego i modlimy się, aby ten koncert wpływał bardzo pozytywnie w głębie naszych serc i aby Duch Święty działał. Jezus jest Panem, Jezus jest drogą, Jezus jest prawdą i życiem. Alleluja!